Witam Was serdecznie, bonjour! Z tej strony Ewa i zapraszam na kolejną aktualizację mojego stanu zdrowia przy chorobie hemochromatoza leczonej upustami krwi. Do dzieła! Pierwsza informacja jest taka, że ja mam lekki makijaż, bo atakuję Paryż za chwilę. Więc tutaj jest taki trochę pod oczami, yy, korekty, yy, kredka i co tam jest, yy, no tusz do rzęs. Dlatego może wyglądam lepiej niż zazwyczaj. O. Druga informacja jest taka, że na początku kwietnia poprosiłam mojego lekarza pierwszego kontaktu o całkowity bilans krwi. Więc mam badanie z początku kwietnia, później zrobiłam następne badanie przed upustem i to było to badanie tylko na żelazne wyniki. Ten filmik będzie się składał z takich dwóch części. Pierwsza to będzie taka po prostu aktualizacja, nawet z trzech. Pierwsza to będzie aktualizacja ferrytyn, to co omawiam zazwyczaj. Druga to będzie omawianie tych wszystkich poszczególnych komponentów żelaznych, czyli transferytyny, ferrytyny, saturation, fixation, to co się tam po francusku pojawia, to, to trochę przetłumaczę po polsku, a przynajmniej się postaram. Porównam wyniki z ostatnich dwóch miesięcy, bo to są wyniki, wyniki, te badania zostały zrobione na przestrzeni jednego miesiąca, bez upustu. I porównam również te wyniki do mojego wyniku z grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy byłam zaalarmowana moim, moimi wynikami i cała historia się zaczęła, to już zresztą wiecie. No i trzecia, bardzo ważna część tego filmiku to będzie pokazanie mojego bybzona, bo jak wiecie, to ja tutaj próbuję odmłodnieć, wrócić do formy i schudnąć. Zaczynamy od tej pierwszej części, bo to omawiam zawsze i jeżeli jesteście zainteresowani tylko tym, to po prostu później będzie łatwiej. siódmego kwietnia tego roku wyniki badań krwi pokazały, że moje ferrytyny są na poziomie stu pięćdziesięciu dwóch nanogramów na mililitr krwi. To jest bardzo dobry wynik, bo to znaczy, że to są tylko dwa nanogramy za dużo co do tej normy takiej, bo norma jest sto pięćdziesiąt, ja miałam sto pięćdziesiąt dwa, także wynik jak na mnie po prostu jest fantastyczny. Był fantastyczny. A już miesiąc później wynik z piątego maja pokazał, że tych moich kochanych ferrytyn, które mnie tak bardzo lubią, jest sto siedemdziesiąt nanogramów. To jest wzrost o osiemnaście nanogramów. Także pierwsza część zakończona. Druga część, teraz te wszystkie e, ciekawostki. Tutaj w kwietniu żelazo dziewięćdziesiąt cztery nanogramów na decylitr, a na początku maja osiemdziesiąt sześć, czyli spadło nawet. Widzicie, że to w ogóle to, ile macie żelaza we krwi, to nie znaczy, że nie macie go za dużo w swoich tkankach. I tutaj takie porównanie do mojego poziomu żelaza Na poczo-, na końcu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego to było sto czterdzieści dziewięć i to było nadal w normie. Więcej, ale ciągle w normie. E, następnie jest takie coś jak transfery, transferitin. To jest białko, które pomaga wiązać żelazo. Tego białka powinno być między dwa a trzy przecinek sześć gramów. Ja go miałam, tego białka, na początku gru-, na końcu grudnia, tak, na początku grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jeden przecinek siedem, czyli za mało. Jak jest za mało, to jest wskazanie na, na hemochromatozę, tak swoją drogą. W ogóle te wszystkie to będą wskazania na hemochromatozę. I na początku kwietnia miałam jeden przecinek siedem, e, siedemdziesiąt pięć, a już w, e, w maju jeden przecinek siedemdziesiąt osiem, czyli wzrasta, czyli dobrze, no dobijmy do tych dwóch, będę w normie w końcu. Fantastycznie. Następnie macie tutaj, co, co widzicie na moich wynikach, jest takie napisane, e, capacité totale de fixation du fer. I co to jest po polsku? To moje, e, tłumaczenie to jest coś, co mierzy zdolność, e, żelaza, która może łączyć się z plazmą, a na mądrej stronie, e, języ-, e, polskojęzycznej znalazłam taką definicję, że jest to, jeżeli dobrze, bo to jest w ogóle tłumaczenie terminów medycznych, to jest inna planeta. U I B C chyba, jeżeli dobrze trafiłam, ale jak jesteście mądrzejsi ode mnie, to poprawcie. Jest, określa, e, rezerwową zdolność wiązania żelaza, czyli tę część transferytyn, która w danym momencie nie jest związana z żelazem. Czyli to jest ta zdolność. Ten wynik wskazuje, ten, e, ta fixation, czyli ta zdolność była na poziomie i ona jest taka dosyć, e, cały czas, e, stała, bo to jest dwieście trzydzieści siedem w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w kwietniu dwieście czterdzieści cztery, dwieście czterdzieści osiem była na początku maja, czyli ona delikatnie wzrasta. I tu muszę powiedzieć, że norma jest między dwieście sześćdziesiąt a czterysta czterdzieści pięć. No to ja jeszcze nie jestem w normie, mam tego za mało, mam tej zdolności takiej, e, wiązania się, e, transfery, e, z żelazem. Tak na chłopski rozum, znaczy takie naprawdę uproszczenie, jak ja sobie to tłumaczę, to transferyna to jest, e, to białko, które po prostu, e, które ma taką funkcję regulowania, żeby tego żelaza nie było za dużo. E, I ja mam tego za mało, no, ewidentnie. I tu widać na tych wszystkich wynikach, to prawda, one się zaczynają powoli tutaj, e, regulować, ale to nie jest, e, jeszcze to, co trzeba.
I następny, to co widzicie, to jest coefficient de saturation. W moim tłumaczeniu proporcja proteiny w plazmie, czyli proteiny, czyli to jest ta transfer, proporcja transferyny w plazmie, w której znajduje się żelazo. A na mądrej stronie po polsku, jeżeli prawidłowo znalazłam, jest to wysycenie. To wysycenie wskazuje, jaka część transferyny jest aktualnie związana z żelazem. Tu muszę powiedzieć, że norma jest między dwanaście a trzydzieści osiem. No to u mnie. U mnie na początku kwietnia było trzydzieści dziewięć, czyli blisko. I uwaga, teraz na początku maja wynik w normie trzydzieści pięć. Mm. Pierwszy raz, nie wiem, pewnie od sześciu lat, jak dobrze tam po, pokopię, a przynajmniej od trzech. Uwaga, w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sześćdziesiąt trzy procent. sześćdziesiąt trzy procent wysycenie żelaza w plazmie. Fantastycznie. Dobra. Eee, a ferytyny to są te białka, które transportują, mówiąc prosto, nasze żelazo do tkanek. Eee, jeżeli dobrze rozumiem, to jest ta, to białko, która od, które odkłada żelazo w naszych tkankach. Więc jeszcze raz podsumujmy. Jeżeli macie żelazo w normie, to nie znaczy, że nie macie ich za, du- za dużo żelaza w swoim ciele, jakie objawy i tak dalej. W moim pierwszym filmiku zapraszam serdecznie na więcej. Transferyny, które regulują, żeby nie było za dużo żelaza w, w ciele. Tego mam, jeżeli macie hemochromatozę, to macie tego za mało. Saturacja, wysycenie, czyli to jest ta proporcja żelaza co do plazmy, co, i tutaj tego powinniście mieć tam między dwanaście a trzydzieści osiem prawidłowo. No ja miałam dwa razy prawie więcej w moim takim najgorszym momencie. No i ferrytyna, która po prostu, której jest za dużo przy hemochromatozie. Na stronie z e, tymi mądrymi e, definicjami, to nie jest sarkazm, po prostu no, są mądre, mądre, ja tego musiałam czytać to pięć razy, żeby zrozumieć. E, to e, jest taka fajna tabelka, która pokazuje, co jest za dużo, co jest za mało i przy tych wszystkich takich stanach chorobowych, gdzie tego żelaza jest albo za dużo, albo za mało, czy tam tra- transferytyn, ferrytyn, tego wszystkiego, nie pokazuje, co, jaki macie współczynnik, na jaką tą chorobę może wskazywać. Także polecam tą stronę, zamieszczam ją w linku, w źródłach. To nie jest żadna współpraca w ogóle.
Ja mam ponad pięćdziesiąt subskrybentów, więc nie spodziewajcie się tutaj <laughs> szału. Ale bardzo Wam dziękuję, że jest pięćdziesięciu trzech chyba teraz subskrybentów i e, dziękuję za to, bo te filmiki, które tu robię, to mają przecież być informacyjne, żebyście się nie czuli sami. Jeżeli macie jakieś e, wątpliwości co do swoich żelaznych problemów, no to e, mam nadzieję, że część z nich rozwiałam, a jeżeli nie, to gdzieś naprowadziłam, żeby iść i się zbadać i żeby wiedzieć, w jakim kierunku przynajmniej na co patrzeć. Dobra, trzecia część, moi drodzy. Uff, mój Bebson. I tutaj jestem ciągle w tym stanie, ten jest taki. Już tam się trochę zarysowuje, ale mięsień piwny ciągle jest. Um, ćwiczę. Ja dużo siedzę teraz w domu, bo zrezygnowałam z jednej pracy. Jeżdżę tylko z wycieczkami. I jak siedzę, to maluję. I generalnie dużo siedzę. I teraz po prostu co godzinę, co dwie e, robię sobie dziesięć minut przerwy na jakieś tam, wiecie, żeby człowiek się nie zgarbił. Spaceruję, e, e, albo robię te ćwiczenia, teraz bardziej robię, bo wolę się dzisiaj malować i e, dzisiaj jestem bardziej zmęczona i to wygląda tak, że mi się wydaje, że takiego treningu robię nawet sześćdziesiąt minut dziennie, z tym, że to jest taki trening, wiecie, że to jest co dwie godziny, tam dziesięć minut, albo piętnaście, albo czasami pięć. Czuję się bardzo dobrze, chociaż dzisiaj, mówię, no chyba trochę przesadziłam w ostatnich dniach. Ale jest coraz lepiej i myślę, że jak te wszystkie już wyniki będą już w normie, to będzie jeszcze lepiej. Widać, no to już jest ile? Rok i cztery miesiące przy terapii upustów krwi. Jest dużo lepiej. To nie jest jeszcze taka forma, jaką ja miałam parę lat temu, zanim to wszystko eksplodowało. Ale chyba tego... tych złóż żelaza <laughs> nie tak łatwo się pozbyć w ciele i nie tak łatwo sobie wyregulować te wszystkie wskaźniki. No i co? Następny upust za dwa miesiące mam znowu i tak pewnie już do końca życia, bo widać, że terapia działa. Powoli, powoli, ale żadnej chemii musicie patrzeć tak, bo niektórzy lekarze, z tego co mi piszecie, e, polecają jakieś leki i e, bądźcie baczni na te leki, wiecie, e, pytajcie się o te upusty, no bo leki to jest chemia, one mają dużo skutków ubocznych, zwłaszcza te na hemochromatozę, a e, upusty krwi, to co one mają za efekt? No ja dwa dni, bo jestem e, słaba jednostka, to, to leżę. No i po prostu taka moja uroda i tam się nie przejmujcie, bo każda, e, każdego uroda jest e, inna i po to jesteśmy inni, żeby się innym podobać i tyle. No. A, i w ogóle jeszcze wybory w Polsce to jest jazda bez trzymanki. Ja jestem trochę odzwyczajona od takiego rollercoastera.
No ale e, życzę jak najlepiej krajowi i mam nadzieję, że jaki by to nie był wynik, e, że damy radę, no. I tyle, nie? Ja to przeżywam na dwa kraje w ogóle wybory, to jest w, to jest w ogóle już nie ciężka jazda. Jak macie, tak jak ja, dwa kraje, to no to wiecie, że to jest jeszcze dodatkowa, nie? Chociaż te wybory w Polsce to jest wyjątkowy folklor. Dobra. Trzymajcie się, róbcie badania całkowite krwi, pytajcie się lekarzy, sprawdzajcie na oficjalnych stronach. Pamiętajcie, że ja nie jestem lekarzem, jestem kanapowym medycznym detektywem w sprawie tylko mojej choroby, także moja wiedza jest bardzo, bardzo powierzchowna, ale mam nadzieję, że przynajmniej naprowadzi Was na to, żeby zadać odpowiednie pytania lekarzowi, specjaliście, czy tam kogoś, lekarzowi, a specjaliście. A jak nie jesteście pewni, to co do diagnozy jednego lekarza, tak jak było w moim przypadku, mój lekarz pierwszego kontaktu zignorował, powiedział, że za dwa miesiące zrobimy kolejne badanie, bo to się zdarza, to, no i Latynos wrócił, to idźcie do innego lekarza albo dwóch specjalistów najlepiej. Na razie. No i śpiewa. Na razie. Pa. Nie może być łatwiejsze, czy nauką nie może być łatwiejsze.